W dzisiejszym turnieju rywalizowało cztery drużyny. Przypomnę, drużyny Orła Myślenice, Dalinu Myślenice, Skalnika Trzemeśnia oraz Górek Myślenice. Dla wszystkich uczestników wielkie brawa!
Brawo, brawo!
Cieszymy się, że po raz drugi w zasadzie, ale miejmy nadzieję nie ostatni, spotkaliśmy się w takim gronie i na pewno liczymy na powtórkę za rok. A teraz powiedzmy ta najprzyjemniejsza część dzisiejszej rywalizacji, chociaż ta przyjemniejsza jeszcze pewnie później nastąpi. Natomiast wręczenie nagród. Czwarte miejsce w dzisiejszym turnieju Skalnik Trzemeśnia. Zapraszamy kapitana.
Ale setka była na końcu i można było. Prezes!
Mogło być trzecie.
Jesteśmy gościnni.
Duże brawa dla drużyny Skalnika Trzemeśnia. Miejsce trzecie, podobnie jak w zeszłym roku, gospodarze Górki Myślenice. Duże brawa dla drużyny Górek. Miejsce drugie po porażce niestety w ostatnim meczu zespół Orła Myślenice. Duże brawa dla drużyny Orła i tych najmłodszych, którzy odbierają puchar. I miejsce pierwsze, podobnie jak w poprzednim roku, drużyna Dalinu Myślenice. Duże brawa! Duże brawa dla Dalinu. Korzystając jeszcze z uwagi, że mam głos, chciałem powiedzieć, że dzisiaj wszyscy możemy wesprzeć charytatywnie leczenie sympatyka Górek Myślenice, a także niegdyś trenera tego zespołu Bogdana Panka. Pewnie większość, albo część przynajmniej z Was grała z Bogdanem na ligowych czy tam innych boiskach. Tak więc serdecznie zapraszamy do wsparcia i dzisiaj graliśmy wspólnie dla Bogdana. Duże brawa!